Siadajcie, moje kościotki. Zapraszam na kolejną opowieść z Księgi Grzechów. Dziś mamy oszustwo w pracy. O sprzątaczce, która sprzątała na odwal. Hehe. Dziś pokażę wam, jak psik psik potrafi zamienić się w chlup chlup. Hehe. Zapraszam do hotelu, w którym pracuje nasza bohaterka od czystości. W krakowskim hotelu Royal pracowała sprzątaczka Ania, która miała swoje patenty na przyspieszenie pracy. Pościeli nie zmieniała. Psik perfumami i łóżko pachniało nową miłością. Odkurzacz włączała, żeby buczał pod drzwiami, a sama oglądała w telewizorze seriale, chrupiąc pierniczki. Ręczniki zamiast czystych podmieniała koleżankom z innych pokoi, byle liczba sztuk w karcie się zgadzała. Uśmiech miała słodki, ręce oszczędne. W wigilijny poranek kierownik przycisnął ją do lady.
Skarga z czterysta dwanaście! Brud! Włosy! Psikadło zamiast mydła! Naprawiasz! Teraz!
Ania prychnęła, zabrała worek pościeli i zeszła do pralni. Tam stały pralki wielkości betoniarek. Z zimnym szkłem jak oko płetwala. Metal dzwonił. Para pachniała proszkiem i parującym śniegiem z butów.
Raz, dwa i do domu.
Mruknęła, wrzuciła poszwy prześcieradła, narzuty. Z kieszeni wysunął się pierścionek. Prezent dla siebie. Z działu biżuterii promocyjnej. Zaszczęścił i wpadł do bębna.
O nie, mój skarb!
Otworzyła wielkie drzwiczki, wsunęła głowę, bark, pół biodra, aż w końcu całkiem weszła do środka, stawiając buty na zimnym, dziurkowanym dnie. Palcami trafiła w błysk metalu. W tej samej chwili zatrzasnęła się klapa. Panel zamigotał świąteczną zielenią. Program Super-Clean Bęben drgnął.
Nie, nie, otwierać. Nie.
Nikt nie słyszał. Odkurzacz zostawiony na korytarzu robił za tło dźwiękowe. Buczał jak kołysanka. W pralni rozległ się syk pary. Z dozownika wlała się piana, pachnąca dokładnie tymi perfumami, którymi Ania psikała łóżka. Bęben ruszył. Najpierw miękko, potem szybciej. Pościele kleiły się do niej jak mokre języki. Karuzela mieszała ją z narzutą w czerwone renifery. Ania waliła pięściami w okrągłe szkło. Od środka widać było tylko rozmazane światełka choinki w holu. Wreszcie wirowanie, gwizd, pisk, śnieg z piany za szybą i stop. Rano kierownik wszedł do pralni. W otwartej pralce leżał idealnie złożony pakiet. Prześcieradło, poszwa, poszewki. Wszystko sterylnie czyste, miękkie jak obietnica. Na wierzchu leżał tani pierścionek. Także uważajcie, moje kościotki, zaniedbanie pracy wraca w cyklu, szybciej niż wirowanie. Nie psika się czystości z flakonika, nie udaje odkurzania odgłosem, bo kto nie chce prać, ten sam zostanie wyprany, złożony i odłożony na półkę. Bez powrotu. He, he.